Optymalne warunki do malowania. Przed przystąpieniem do malowania powinniśmy zwrócić uwagę przede wszystkim na temperaturę, jaka panuje w pomieszczeniu. Powinna ona wynosić od 10 do 20 stopni. Przy zachowaniu wilgotności do 80% i sprawnej wentylacji. Przy zachowaniu tych warunków zwracamy uwagę na przygotowanie podłoża. Podłoże przede wszystkim musi być spójne, czyste i odpylone. Przed przystąpieniem rozpoczynamy od gruntowania gruntem, który rozrzedzamy w postaci 1 do 1 z wodą. Następnie po zagruntowaniu ścian stosujemy farbę nawierzchniową Biorebalance o bardzo dużej odporności na zmywanie i szorowanie przy zachowaniu pełnego matu. Pamiętajmy o tym, że zastosowane produkty są bardzo mocne i naprawdę bardzo ważne jest dokładne zabezpieczenie niemalowanych powierzchni. Oczywiście przed przystąpieniem do wszystkich prac malarskich należy pousuwać wszelkie niezbędne rzeczy typu meble, karnisze, listwy przypodłogowe, kontakty i przystąpić do zabezpieczenia drzwi, okien, ewentualnych podłog. Po zabezpieczeniu okien i drzwi przystępujemy do gruntowania szpachlowanej powierzchni. W tym celu rozrabiamy grunt w postaci 1 do 1 z wodą, oczywiście wcześniej delikatnie go mieszając. Bardzo ważne jest pamiętanie o dobraniu odpowiednich proporcji, czyli dokładnie 1 do 1. Gruntowanie rozpoczynamy od odcięcia sobie najpierw narożników i miejsc trudno dostępnych. Zawsze od dołu ku górze. Ponieważ grunt jest dosyć rzadki, wyeliminujemy możliwość zacieków. W przypadku podłoży bardzo chłonnych warto jest zastosować metodę mokre na mokrą, po to, żeby ściana była równomiernie zagruntowana.
Metoda mokro na mokro polega na niedopuszczeniu wyschnięcia pierwszej warstwy. Jest to bardzo ważne właśnie w przypadku podłoży bardzo chłonnych. Po wykończeniu narożników, zagruntowaniu narożników przystępujemy do malowania powierzchni dużym wałkiem. I tak samo zaczynamy nakładanie gruntu od dołu do góry. Po przebytym procesie gruntowania musimy w tej chwili odczekać 12 godzin do pierwszego malowania. Po upływie 12 godzin od gruntowania przystępujemy do nakładania farby nawierzchniowej na ściany i na sufity, przy czym przypominam, że prawidłową kolejnością jest oczywiście pomalowanie najpierw sufitu, potem ściany. Do malowania ścian użyjemy farbę z rodziny Biora. Dziś będzie to Biora Balance. Przed przystąpieniem do malowania ściany musimy oczywiście zabezpieczyć sufit. Za przykład sufitu posłuży nam ten narożnik. I przystępujemy do napełnienia kuwety odpowiednią ilością farby przygotowanej na wybraną powierzchnię. Tak samo jak w przypadku gruntowania, zaczynamy od narożników. Do malowania ścian i sufitów używamy wałka o długości włosia 18 mm i szerokości minimum 18 cm.
Ostatnie pociągnięcia wałkiem, aby wyrównać tą fakturę, należy wykonać od góry do dołu. Podczas malowania należy zwrócić uwagę na dobre rozciągnięcie farby. Jest to farba cienkowarstwowa, także nie potrzeba jej nakładać naprawdę grubo. Do nałożenia drugiej warstwy przystępujemy po upływie 2-3 godzin. Ścianę pomalowaliśmy farbą Teknos Biora Balance, dzięki czemu mamy w pełni matowe wykończenie i powłokę odporną na mycie i szorowanie. Przypominam jednak, że pełna odporność na zmywanie następuje dopiero po 28 dniach.